Hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć, śmierć, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, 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 hardcore, jedno życie, życie.
Hardcore, jedno życie, jedna śmierć. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć. Hardcore, jedno życie. O, to chyba już leci. Cześć, tu Piterof, a to nowa seria Minecraft Hardcore. Jedno życie, jedna śmierć. Tyle na ten temat. Wiadomo, tryb hardcore. Opcji więcej nie ma co. No cóż, lecimy, zobaczmy, jaki świat stworzy nam Bóg Generator. No, na razie widzę, że stworzył nam pływające stworzonka. Co jest? Nie mówcie, że jestem na jakiejś małej, bezludnej wyspie. Ja chciałem iść na zachód, a na zachód tylko woda. Eno. Ale jajca. Ale historia. No nie, nie chcę wierzyć własnym oczom. Jak ja mam zacząć grę na takiej wysepce bez ani jednego drzewa? Chwileczkę. Ja spróbuję, bo może się tu nie wyrenderowało coś. Momencik, momencik. Przecież tak być nie może, że wkoło jest tylko morze. Słuchajcie, ja rozumiem, można się tak bawić w jakąś rozgrywkę, że mamy małą wysepkę i musimy coś zrobić i rozwinąć się na tej wyspie, ale niechby miał chociaż drzewo, jedno drzewo chociaż. Jak ja mam zacząć jakąkolwiek rozgrywkę bez nawet jednego drzewka? Przecież wiadomo, że każdą grę zaczyna się od czego? Od ścięcia drzewa! A tu nie ma drzewa, a mi go bardzo potrzeba. Nie no, jeszcze chwilkę, dajmy mu jeszcze chwilkę.
No nie, no bez przesady. Załamałem się. Jak to słoń? Już tu? O, katastrofa. Nie no, nie widzę nawet jakiegoś zaczątka innego lądu. Ale bez ani jednego drzewa to nawet nie mam co zaczynać, żadnego narzędzia nie zrobię. Nic. <laughs> To jest jakaś pomyłka totalna. No cóż, trzeba zacząć grę od tego, że popłyniemy gdzieś. Popłyniemy na zachód. Tam gdzieś musi być cywilizacja. Tak zawsze mówię, ale nie zawsze się sprawdza. No co, no mógłbym bić te nazbierałbym punktów i co? I niebieskiego barwnika, ale na co mi to? Ale ludziska, zanim ja gdzieś dopłynę, to nastanie noc i zjedzą mnie zombie. Szwendy. Chodzą i się szwendają. Znaczy nie chodzą, one się szwendają. Oj Boże, generatorze! Czy mi ktoś tu pomoże? Jak mogłeś mi to zrobić? Jak mogłeś mi wygenerować świat, na którym jest tylko jedna mała wysepka? Bez ani jednego drzewka. <laughs> Ja rozumiem, że chciałem mieć hardcore. No ale bez przesady. Hardcore hardcorem, ale <laughs> przynajmniej jakieś szanse. Nie no, ludziska, nie ma nic. Ja tak mogę płynąć. Ale coś czuję, że na tym świecie poza tą wyspą, na której byłem, to nic więcej nie ma. Kurde, myślałem, że jakiś rekin mnie gryzie. Kurde, może jakaś Atlantyda, podmorskie miasto. Fajnie się zaczęło. Miał być hardcore. Jedno życie, jedna śmierć. Tak to nawet Mamed Chalidow nie potrafi. Oj, oj, oj. Dobra, teraz tak będę płynął. Trochę przyspieszę czas.
Jak widzicie, Bóg generator zakpił sobie ze mnie. Przyspieszyłem troszkę czas, ale ja się tu strasznie nudziłem płynąc. Jak widzicie, słońce zbliża się ku zachodowi, a tu nic, nic z żadnej strony. Dosłownie kpina, to jest jakiś żart. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy zdarzyło wam się trafić na taką mapę, <laughs> która składałaby się z jednej małej wysepki i nic poza tym. <laughs> Jeszcze mam jeden pomysł jedynie co odnośnie tego. To już chyba żadnych szans. Trzeba będzie zacząć od nowa. Ale myślę, że tak. Tutaj chyba... Sekundka. Czy tutaj można spisać... Czemu? Multiplayer? Chunk cache? Czy tutaj można gdzieś spisać sobie jak gdyby numer tej mapy? Kiedyś było coś takiego. <laughs> Moglibyście sprawdzić, potem płynąc w inne strony niż ja płynąłem, czy gdzieś tutaj w ogóle był ląd poza tą wysepką. Ja myślę, że gdyby chociaż było drzewko, jedno, jedyne drzewko, to moglibyśmy coś zacząć. Potem jakieś sadzonki robić, wykopać, wkopać się w ziemię, jakieś skały wydobyć, coś. No ale tak to chyba nie pozostało <laughs> nic innego jak zacząć od nowa. No przykro mi bardzo. <laughs> No, dobranoc, słońce zaszło na noc. Oj, oj, <laughs> oj. Zapisz, no nie, no. <laughs> Jednoosobowy. Wywalamy. Usunąć. Nowy świat. Oczywiście również. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć. Hardcore, jedno życie, jedna śmierć. Boże generatorze, zmiłuj się, mój Boże. O, coś się trzęsę. Zimno mi, <laughs> a no zimno mi, bo śnieg. Ej, halo. No nie, no to są jakieś śmiechy, śmiechy, chichy. Ciągle się coś dzieje. A może jak drzewo zetnę, to mi coś przejdzie. Chyba nie zetnę, jak się tak trzęsę. To jakieś są śmiechy, mnie ciągle coś spotyka tutaj. Czy ja nie mogę zacząć normalnie gry? <laughs> O, wiecie co, chyba za bardzo uwierzyłem w tego boga generatora. A może się obraził, może... <laughs> Może on nie tak się nazywa.
Nie. <laughs> Cięcie. Hardcore. Jedno życie, jedna śmierć. Próba trzecia. Oj, teraz Boże generatorze, jeśli znowu wywiniesz numer, nie daj Boże, to nawet noc ci nie pomoże. No, <clears throat> jakby spokój, cisza, nic mnie nie trzęsie i nie jestem na małej wyspie i są drzewa, woda mała. Dobra. Mam nadzieję, że Bóg generator się w końcu zmiarkował, zlitował, a może wystraszył. Ja w międzyczasie sobie zetnę parę drzewek, a on niech się tam jeszcze postara coś zrobić mądrego. No bo wreszcie mamy drzewka, od których możemy zacząć <laughs> tak, jak Bóg przykazał. <clears throat> Tylko chyba nie ten, bo ten, którego tutaj czcić chciałem, Bóg generator. O, po to sobie zostawiam pniaczek, żeby właśnie móc skoczyć, jak jest za wysokie drzewo i ściąć jeszcze ten ostatni czasami kawałek drzewa. O, na razie sobie zetniemy takiego samego typu drzewo, żeby nie zapełniać niepotrzebnie ekwipunku innymi rodzajami drzewa. Bo ja to jestem taki chomik, chodzę, zbieram, chomikuję wszystko, co napotkam i potem się okazuje, że nie mam miejsca na inne użyteczne rzeczy. Dobra, jeszcze dajmy mu chwilkę, sobie wejdę tam wyżej, żeby coś więcej widzieć. Także tu sobie zetnę jeszcze to drzewko i rozejrzymy się po okolicy, co nam tym razem tutaj wykombinował Bóg generator. Bo coś czuję znowu jakiś podstęp z jego strony. No, dał się już poznać mi, że nie można mu wierzyć. No, jeszcze to zetniemy. Okej. I na razie mi starczy. Na początek. Krówki. Krówkom nie odpuszczę i owce. Nie odpuszczę tak. Ani krówkom, ani owcom. A dlaczego? Krówkom nie odpuszczę, bo... Gdzie jesteś? Nie topesz.
Kurde, nie załatwiłem chyba tej krowy. O tak, krówkom nie odpuszczę dlatego, że krówki dadzą mi mięsko i krówki dadzą mi... Gdzie uciekasz, ty krowo jedna? I krówki dadzą mi skórę na zbroję. A nie muszę mówić, że grając na hardkorze, ach, to zbroja jest naprawdę cenną rzeczą. Może mi zapewnić jakąś początkową ochronę większą przed bandziorami nocnymi. Jeszcze jedno, kolor wełny nie ma znaczenia, jak wiemy. O, jaki music mi piękny gra. Tralala, tralala. Dobra, ale tu jeszcze krówka jakaś. Gdzie one są? Hej, krowy! A, tu jest. O, o. O, o. O, o. Kurde, tam jest trochę niebezpiecznie. Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj! Dawaj mięcho, dawaj skórę. Dobra, bo nie mogę też za dużo czasu poświęcić pierwszego dnia na polowania. No, krowa, stawiasz się? Dobra, jakieś pierwsze żarło mamy. Jeszcze z jedną wełnę przynajmniej. Kurde, węgiel. Zombie pierwszego dnia! No to mnie zaskoczyłeś, Boże generatorze. Pierwszego dnia już zombiki mi tutaj produkujesz? Jak to? To nieuczciwe. Pierwszego dnia robić mi zombiki. Jeszcze jedna wełna. Jeszcze jedna wełna. Na łóżeczko trzeba mi 3. Chodź tu. Jest. O. Kurde. Węgiel. Węgiel, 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 węgiel. To musimy tu szybciutko, myślę, że tu jest na tyle bezpiecznie, <clears throat> że szybciutko sobie tutaj... A i co ja robię? Najpierw deseczki. Zróbmy sobie tyle. Na razie. Skrzyneczka, skrzyneczka. Skrzyneczka, ważna rzecz. To bo... <gasps> Ja cię! Creeper pierwszej nocy. Nie no, bez przesady. Creeper, szkielet, zombie, wszyscy... Moją skrzynkę rozwalił.
Wiecie co? Pierwszy raz się spotkałem z tym, żeby pierwszego dnia chodziły potwory. Był zombie, był creeper, jest szkielet. Ty nawet strzelał, bo... <laughs> Nie, no wiedziałem, że to jest podstęp. Ten generator jest podły. Już go nie będę czcił więcej. Jak pierwszego dnia mogą być potwory? No to jest jakiś... Nie wiem. Ja się z tym spotykam pierwszy raz. Szczerze. A troszkę grałem kiedyś. <laughs> Oj, zmieniłeś się, Minecraft, zmieniłeś się. Co ja robię? Jejku, odbiło mi. Ja już głupieję przez te stwory. O, co ja miałem zrobić? Róbmy sobie tak. Kijaszek. No, <clears throat> będę musiał jeszcze miecz jakiś pierwszy zrobić, bo szkielet jest. Ja pierdzielę, to jest jakiś obłęd. Drewniany miecz robić, ale obciach. Tak to zróbmy. No jakiegoś dostałem achievementa. Wracaj skrzynko. Kurde, dwie. Kurde, jakiś obciach, drewniany miecz. Ale naprawdę. Nigdy do tej pory się nie spotkałem z tym, żeby pierwszego dnia były zombie, szkielety, creepery. Uff. Trzeba uważać. <clears throat> W końcu to hardcore. O, kiedyś jak grałem, to też nie było doświadczenia za kopanie węgla. Kiedyś w ogóle nie było doświadczenia. <laughs> Czy ja wykopę drewnianym żelazo? Nie bardzo. Niby nie potrzeba mi od razu pierwszego dnia żelaza. Ale kurde. Ja pierdzielę, słyszę zombiki. Ale skoro jest to żelazo... Ach, szkoda by było.
Szkoda by było nie skorzystać. Ja wolę mieć tutaj <clears throat> pod ręką też ziemię, żeby w razie czego sobie pod nogi podrzucić i móc na przykład wyskoczyć. Tego nietoperza na razie zostawię w spokoju. Kurde, ciemno. Troszkę tu ryzykuję. <clears throat> Co prawda. Hop, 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 hop. Dobra, starczy. Chociaż kurde, <laughs> jak to się trudno oprzeć, jak się widzi węgiel. Przynajmniej mnie jest się trudno oprzeć, ale dobra, robię głupotę. Spadam stąd. Na razie się nie będę stąd oddalał, bo tu widzę, że tu można coś pokopać, ale też... Jał! Ale też widzę, że szkielety. <laughs> Jejku. <laughs> To jest pierwszy dzień, ludzie. Dajcie żyć. Są krowy, kury, jajca. Kurde, już zachodzi słońce, trzeba się szybko gdzieś wkopać w ziemię. Jeszcze tylko tak, 3 węgle. Aj, wszystkie miałyście iść. Niezbyt ciekawe miejsce sobie wybrałem. Zwłaszcza, że nigdy raczej w dół się nie staram kopać na kryjówkę, bo potem trudno jest wyjść z takiej dziury. Dobra, nie ma wyboru. Jest późno. Będzie trudno stąd wyjść potem bezpiecznie. Oj, oj, oj. Dziwne te początki. Dobra, teraz tak, zmienimy sobie pochodnie. Coś sobie tu pokopę. Mam co prawda łóżeczko i mogę się położyć spać.
Ale trzeba troszkę też tą noc wykorzystać. W końcu zaczynamy dopiero. Nie mam nic, więc pierwszej nocy przyda się troszkę coś tu zrobić. Przede wszystkim zrobimy sobie piecyk, bo oj, głodny jestem rzeczywiście. Jestem głodny, więc tak. Postawimy sobie stolik, jak on się tu zwie, stół rzemieślniczy. Niech zwie się jak zwał, ale tak. Zrobimy sobie ważną rzecz, czyli piec. Sobie go tu. O, łażą szwendy. I przede wszystkim zrobimy sobie papu. Bo takie surowe mięsko to by nam się na wiele nie zdało. Troszkę zużyjemy od razu ten drewniany. Troszkę kamienia, bo też mało miałem, a kamień też się przyda. O. Ziemię to szkoda kilofem nawet drewnianym kopać. Dla pewności sobie tu zaświecimy. No, jak już kopę, to już mógłby tu jakiś węgiel być albo coś. Jeszcze troszkę. Co by mi się jeszcze przydało? Drewniany miecz na nic, co prawda, ale zostawię go na jakiś tam, jak już zrobiłem, na krówki, owce, świnki, kurki i tym podobną zwierzynę. A zrobimy sobie dodatkowo... O, nie mam drzewa, sorki. <laughs> Zrobimy sobie dodatkowo mieczyk w zapasie już żelazny.
Na razie raczej będę unikał stworów pierwsze dni. Co ja mogę z 6 zrobić? Z 6 mógłbym zrobić sobie czapkę. Czapkę mógłbym zrobić. Budki ewentualnie. I tyle. Z 6 skór więcej nie zrobię. Może chociaż czapę. O, zawsze to będzie już bezpieczniej. W takiej czapie. O, na szczęście słuchawek mi nie przesłoniła, mogę dalej słuchać. Nie wiem czego, nieważne. Szkoda, że mięsa zombie. Jakby się dało zgniłe mięso upiec, żeby nie było zgniłe, to by też fajnie było. Dobra, te dwa żelaza, jak już to już przetopimy. Jak już są. Łóżeczko sobie też już zrobimy, jak już. O, poduszka z ciemniejszego. To prawda i tak na łóżku to o, na wiele nie wychodzi. No i tyle. Aj, wracaj węgielku, wracaj z żelazo do mnie. Ciężki sprzęt. Uuu, ale osiągnięcie. Kurde, szkoda tyle, ale nie mam co upiec na tym węglu. Mógłbym co prawda drzewo przerobić na węgiel drzewny. To jest sposób, jak nie ma węgla zwykłego, ale sobie to daruję. No nic, spróbujemy się przespać. Tutaj wezmę raczej z żelaz, kamienny miecz. To zbierzemy. No trudno, troszkę zmarnowałem węgla, ale myślę, że i tak go niedługo znajdę pod dostatkiem. No i ciekawe, co też mi się przyśni pierwszej nocy, ale na wszelki wypadek szable w dłoń. No, ponoć pierwszy sen na nowym miejscu ma znaczenie. No, zobaczmy. Kładziemy się. Dobranoc. O, o. Jakie potwory są na zewnątrz. No, spróbujmy jeszcze raz. A. Może tutaj. Spróbujmy tak. Szable w dłoń. Jeszcze raz. Próba. Dobranoc. Jest. Nie. Śpię. Śpię.
O! Uff! Jejku, ale miałem fajny sen. To był sen? Chyba sen. Ach, dzielny byłem. Tak, to był sen, bo ja jeszcze... Uff, jeszcze nie mam takiej zbroi fajnej. Ale wyćwiczę się. Zrobię sobie super zbroję i pokonam wszystkie złe potwory. Dobra, zbierzmy. Kurde, jeszcze słyszę tam. Ale musi być dzień. Kurde. Słyszę pająki jeszcze. No ale jest dzień.